Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić filtr powietrza w Skodzie Karoq. Będziemy potrzebować Torxa takiego T dwadzieścia pięć. Będziemy potrzebować oczywiście filtr. I będziemy tak, odkręcimy w jednym, drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym, siódmym miejscu e, śruby. I tak, po odkręceniu wszystkich śrub, nie trzeba ich e, ciągnąć aż do końca. Tak są skonstruowane. Podnosimy tylko pokrywę i wyciągamy stary filtr oczywiście. Tak wygląda. O, jest mocno zanieczyszczony. Teraz tak, po wyciągnięciu dobrze jest odkurzyć to w środku. Po wyczyścić, wyczyścić, zobaczcie, jaki to osad zostaje na rękach. Weźmiemy odkurzacz i wyczyścimy szmatką, a potem będziemy dalej montować. No i teraz zakładamy nowiutki, czyściutki filtr powietrza. Niektórzy robią to w rękawiczkach, ale nie dajmy się zwariować tej całej poprawności wszędzie, e, że wszystko robimy na najwyższym, nie wiadomo jakim poziomie. E, wkładamy to tak, żeby to przylegało. E, tak jak mówiłem wcześniej, wyczyściłem e, i tu, i tu, podkurzałem, wyczyściłem wewnątrz. I teraz nakładamy. No i co? I teraz będzie ostatnią czynnością e, dokręcić e, pręty wszystkie. Oczywiście zawsze robię próbę po e, każdorazowej jakiejś wymianie. Wychodzi na to, że wszystko jest w porządku. No bo to e, tak na dobrą sprawę nie było nic trudnego. Tyle z mojej strony.